To już tu. Najnowszy podcast w Contact Sales. Zapraszamy na szesnasty podcast Kontakt przy kawce. Kontakt przy kawce.
Właśnie przez to, że nie jest łatwo, to mi się tutaj podoba i dlatego jestem. Praca jako konsultant była dla mnie taka nie do wyobrażenia w ogóle.
Mhm.
Klient mówi ci siedem razy nie, też ostatnio miałam taką rozmowę, a jednak yy, no, zdecyduje się na tą usługę od ciebie i jeszcze ci podziękuję na sam koniec. Tak, żeby opanować ten stres, to po prostu najlepszą taką formą, którą ja robię, yy, jest po prostu wyciszenie. To jest bardzo ważne, żeby po prostu się nie zrażać, dlatego że y, przychodzą często nowe osoby i one po prostu mm, przez dużą ilość czasu na przykład myślą cały czas o tych klientach, żeby dobrze wypaść, żeby zrobić tą umowę, a to działa właśnie moim zdaniem demotywująco.
Siemanko, witam w naszym podcaście, to jest Kontakt przy kawce, ja nazywam się Kacper, a moim dzisiejszym gościem jest...
Karolina.
Cześć Karolina.
Cześć.
E, zaprosiłem Cię dzisiaj do naszego podcastu, byśmy mogli porozmawiać, byśmy mogli Cię troszeczkę lepiej poznać, więc zadam Ci od razu pierwsze pytanie. Gdybyś miała opisać siebie w trzech słowach, Karolina, jakie by one były i dlaczego akurat te słowa?
Dobrze. Em, takimi słowami, które najlepiej mnie opisują, myślę, że taką pierwszą cechą jest to, że jestem wrażliwa bardzo. E, wrażliwość to jest po prostu taka cecha, która zawsze mi towarzyszyła od najmłodszych lat. E, no, bardzo uczuciowa i właśnie zawsze patrzę na wszystko przez pryzmat uczuć, to na pewno. E, radosna, myślę, że zawsze podchodzę z uśmiechem do wszystkiego, do klientów, tak.
To prawda. Mogę potwierdzić.
No, do klientów, właśnie do przyjaciół, do znajomych tutaj z pracy. Myślę, że jest to, jest to ważne i mam w sobie takie dziecko, które zawsze się cieszy. No i też wydaje mi się, że ambitna, bo zawsze dążę tak do osiągnięcia tego, co sobie założę. I od czasów moich studiów aż po pracę myślę, że jestem taka wytrwała w tym, co robię.
A co studiujesz?
Już skończyłam.
A, to co, jaki kierunek skończyłaś?
<laughs> Dziennikarstwo, media i komunikację społeczną.
No, proszę bardzo, proszę bardzo.
Proszę bardzo. No, czyli magisterkę w sumie już mam za sobą, no ale na razie zajmuję się tutaj sprzedażą. Może kiedyś do tego wrócę, zobaczymy. Chwilę też pracowałam w zawodzie, więc no nie jest mi obca.
Jeszcze mnie wygryziesz z tym.
Nie mów takich rzeczy, jesteś niezastąpiony. <laughs>
Karolina, co najbardziej lubisz w swojej pracy jako konsultantka?
Hmm.
Myślę, że najbardziej lubię, tak szczerze Ci powiem, wyzwania, ponieważ jednak kontakt z klientem, no to y, zawsze przynosi nam różnego rodzaju wyzwania i na przykład każdy klient jest inny. Nieraz musimy być trochę psychologami dla tych klientów. E, opowiadają nam o jakichś tam swoich prywatnych doświadczeniach. Często jest też tak, że mm, no, ja akurat jestem na takim projekcie, realizuję projekt, który jest stosunkowo bardzo trudny i myślę, że właśnie przez to, że nie jest łatwo, to mi się tutaj podoba i dlatego jestem.
Ja często mówiłem właśnie, że my czasami robimy za telefon zaufania.
Mhm. To prawda.
Jak klienci nam się muszą wyżalić, często też starsze osoby potrzebują tego parasolu bezpieczeństwa, żebyśmy rozłożyli nad nimi, prawda?
Tak. Mhm. Ja się, wiesz, y, cały czas tego uczę tak naprawdę, powiem Ci szczerze, bo y, nawet takim tekstem, y, z którego mój koordynator zawsze się śmieje, że mówię, proszę mi zaufać. I jak ktoś na przykład w zespole rozmawia, to mówi, pamiętajcie, proszę mi zaufać, nie? I to jest trudne na przykład z takimi starszymi osobami, żeby to zaufanie, żeby po prostu zdobyć to ich zaufanie, ale cały czas się uczymy tego, nie?
No jednak dużo się mówi o tym, o tych oszustwach, więc no też nie dziwimy się, że starsi ludzie tak reagują, dlatego no trzeba troszeczkę jakby popracować i pokazać, że mogą nam jednak zaufać.
Mhm.
E, Karolina, czy są jakieś aspekty w pracy konsultanta, które początkowo Cię zaskoczyły lub były inne niż się spodziewałaś? Inaczej sobie to wyobrażałaś?
Mm. W ogóle powiem Ci, że taka praca z konsultantem, w sensie praca jako konsultant była dla mnie taka nie do wyobrażenia w ogóle.
Mhm.
Nigdy nie spodziewałam się, że będę pracowała jako konsultantka. To też w sumie jest jedna z moich takich najdłuższych prac po studiach.
Każdy tu przychodzi na wakacje.
Taka, że tu wychodzi, przychodzi na wakacje, a potem jest jak jest. E, No i z takich aspektów to myślę, że najbardziej mnie zaskoczyło to, iż właśnie ci klienci nieraz reagują nerwowo i z taką momentami agresją. Trzeba ich właśnie przekonać pierwsze do siebie, a co dopiero do, wiesz, do oferty. I myślę, że właśnie te takie, ta taka wrogość czasami e, no mi przeszkadzała i też, y, też niekiedy się spotykam z takimi e, sytuacjami, że klienci po prostu mówią właśnie, wiesz, o jakichś swoich takich traumatycznych przeżyciach i to mnie bardzo stresuje, bo ja nie wiem, jak wtedy się zachować i zawsze staram się jakoś doradzić, wysłuchać,
Wysłuchać. Wysłuchać. Naj, najważniejsze to wysłuchać. To mogę akurat doradzić jako były konsultant.
tak? Żeby wysłuchać. No więc staram się wysłuchiwać, ale to były chyba takie dla mnie najtrudniejsze aspekty, myślę. Właśnie te emocje ich w stosunku do mojej osoby, żeby ich właśnie uspokoić, wyciszyć i przekonać po prostu, no nie?
Mhm. Czy posiadasz taką rozmowę, która szczególnie Ci zapadła w pamięci, która Ci daje tak dużo satysfakcji?
Dużo satysfakcji. Myślę, że na pewno Na przestrzeni już ponad roku, bo wydaje mi się, że już będę pracować tutaj ponad rok, więc stosunkowo długo, było wiele takich rozmów, które no, dały mi tą satysfakcję.
Mhm.
Natomiast jedna taka szczególna, która zapadła mi w pamięć, to była taka, kiedy klientka była po prostu zrażona ogólnie do konsultantów, też do Orange. I to było na początku też mojej tutaj kariery. I powiedziała, że w ogóle już nigdy więcej nie weźmie nic, a nie mówiąc już w ogóle o światłowodzie, bo ja zajmuję się światłowodem, jestem na kampaniach właśnie światłowodowych. I no właśnie była bardzo negatywnie nastawiona, a mimo wszystko udało mi się, już chciała odejść, jeszcze tak napomnę, natomiast udało mi się ją przekonać, aby właśnie została.
Mhm.
Też byłam mega taka dumna, no bo wiesz, pierwsze dni w pracy, tutaj każdy walczy o tą umowę, wszyscy się stresują po szkoleniu, a mi się jednak udało i ją przekonać, zainstalować ten światłowód i jeszcze dać jej odpowiednie rabaty. No i mało tego, też z takich przyjemnych sytuacji, jak na przykład klient mówi ci siedem razy nie, też ostatnio miałam taką rozmowę, a jednak no, zdecyduje się na tą usługę od ciebie i jeszcze ci podziękuję na sam koniec. I do tego na przykład sobie jeszcze jakieś do sprzedaży bierze, no to to też jest takie satysfakcjonujące, że mogę się spełniać i dawać sobie też, postawiać wysoko poprzeczkę.
Buduje to, buduje to pewność siebie, prawda?
Myślę, że tak. Myślę, że na, na pewno trochę mi to pomogło i, i też zawsze nasz koordynator mi powtarza, pamiętaj, bądź pewna siebie, nie zrażaj się, no nie, jak ci nie wyjdzie.
Mhm. Jak radzisz sobie właśnie z stresem, z presją, która towarzyszy czasem w naszej pracy?
Hmm, myślę, że y, też tak, żeby opanować ten stres, to po prostu najlepszą taką formą, którą ja robię, y, jest po prostu wyciszenie. Może to zabrzmi śmiesznie, ale trochę taka medytacja. Ja też bardzo się interesuję ezoteryką, kartami i takimi innymi rzeczami. To po prostu jest moje hobby, to mnie uspokaja i często właśnie lubię y, tak,
Ale kartami, że układasz tarota?
tak. <laughs>
Czemu jeszcze nie użyłaś tarota?
No powiem ci, nie pytałeś, nie pytałeś. <laughs>
To masz tak, że układasz karty? O, dzisiaj dwie zrobię.
No czasami tak jest, że na przykład jest dobra passa, widzę, mówię, kurczę, jest potencjał, no nie?
Mhm.
Ale powiem Ci, że zaczęłam tak stawiać moim znajomym. Pierwsze to tak się interesowałam, oglądałam filmiki, potem właśnie znajomym zaczęłam stawiać rodzinie i najlepsze jest to, że zaczęło się to sprawdzać.
Mhm.
Natomiast
To ułóż mi, że będę milionerem za dwa lata, dobra?
dobra, dobra, zobaczymy, co wyjdzie, jaki będzie rezultat.
Dobra, no i pięknie. Ja tylko ten przyjmuję rezultat.
Dobrze.
Czyli karty cię uspokajają i tak sobie radzisz ze stresem, ten tarot jakby?
Tarot, tak, wyciszenie i też myślę, że często lubię na przykład wyjeżdżać w takie spokojne miejsca, na przykład wiesz, jak mam jakiś weekend, e, czy coś, to właśnie lubimy z chłopakiem moim sobie pojechać w jakieś spokojne miejsce, bo on też ma na przykład taką stresującą pracę i po prostu myślę, że muszę odpocząć od tych bodźców, które cały czas mi, wiesz, klienci dają na co dzień.
Mhm. Okej.
I to jest też taka forma stresu. Teraz akurat tarota już rzadziej stawiam, bo nie mam kiedy, ale te podróże to tak.
Mhm. Macie jakąś taką swoją utopię? Gdzieś takie miejsce, czy zawsze inne?
Y, Powiem Ci, na razie, na razie każde miejsce jest inne, tak naprawdę badamy, y, ale myślę, że ostatnim, ostatnio byliśmy właśnie w górach, na Babiej Górze, także bardzo blisko, bo on pracuje y, tam w okolicach Żywca i mieliśmy do tej Babiej Góry po prostu blisko.
Mhm. Mhm.
No i powiem Wam, jak ja pochodzę z gór, to było ciężko, ale mogłam się tak wyładować po prostu y, ten stres. E, No i też sobie z nim rozmawiałam i, i cały czas próbujemy nowych miejsc.
A od której strony wchodziliście? Od Krowiarek?
Chyba tak, chyba tak.
Tak, ostatnio, to ja w majówkę byłem właśnie od tej strony, no.
Tak?
dwa piętnaście nam zajęło wyjście w, mm, w górę.
A widzisz. A nam też chyba jakoś tak około dwóch godzin, ale bardzo fajnie było, polecam.
No ja też lubię, ja też lubię góry.
Tak?
Gdybyś miała dać jedną radę e, osobie, która przychodzi tutaj do pracy jako nowa, co to by było i dlaczego akurat ta rada?
Mhm. Mm, Myślę, że na pewno nie zrażać się, bo to jest bardzo ważne, żeby po prostu się nie zrażać, dlatego że y, przychodzą często nowe osoby i one po prostu mm, przez dużą ilość czasu na przykład myślą cały czas o tych klientach, żeby dobrze wypaść, żeby zrobić tą umowę, a to działa właśnie moim zdaniem demotywująco i trzeba jakoś po prostu ten strach ogarnąć, y, opanować, mimo tego, że jest to ciężkie i próbować się przebić przez tą skorupę i po prostu się nie poddawać i nie zrażać.
Mhm.
Myślę, że to bym powiedziała. No i też dużo spokoju i wytrwałości. Nie? Ze spokojem sobie podejść do tego. E, Każdy klient jest też inny. E, Budować cały czas to zaufanie i przede wszystkim budować relacje. Myślę, że jak zbudujecie relacje, to już będzie Wam prościej, a nie, że przychodzisz do pracy i mówisz jak automat. Jak mówisz jak automat, to nikogo nie zaciekawisz, no nie? To tak samo jak do Was ktoś dzwoni z ofertą. No, trzeba jakoś to y, po prostu przezwyciężyć i próbować wyjść z tego schematu takiego automatu.
No, e, rozumiem. Czyli jakbyśmy mieli to troszeczkę z-, uprościć, to nigdy, żeby się nie poddawali i żeby trochę więcej uśmiechu w tych rozmowach było, że mniej słyszeli jak robot, tak?
Mhm. Więcej uśmiechu. Tak, dużo uśmiechu, słuchajcie, e, pozytywnej energii, coś może pośmieszkować z tymi klientami. E, no, u nas w zespole na przykład jest bardzo dobra atmosfera między konsultantami i myślę, że jest Wszyscy są genialni, ale jest dużo takich konsultantów, którzy właśnie tym uśmiechem, wiesz, tych klientów tak czarują, oni im ufają i tak myślę, że to jest dobra rada.
Mhm. Świetnie, świetnie. No, bardzo wyczerpująca odpowiedź. E, Karola, też mam parę pytań o twoje życie prywatne. E, już wiem, że trochę zapoczątkowałaś ten temat, który właśnie zapytam e, w poprzednich pytaniach. Co pochłania cię najbardziej? Jakie masz pasje, hobby, które pozwalają ci się oderwać od życia codziennego, od codzienności tutaj w pracy?
Mhm. E, powiem tak, e, dawniej e, moje hobby właśnie było związane z teatrem, z filmem, przeważnie z teatrem. Chodziłam na zajęcia teatralne, jestem taką osobą bardzo artystyczną, myślę, i to było też moje marzenie, żeby zostać aktorką.
Mhm.
Później poszłam trochę w inną stronę i bardziej w media i właśnie dziennikarstwo. Tam się interesowałam dubbingiem, takimi innymi rzeczami i nadal gdzieś to się przejawia. Kocham na przykład show biznes, mnie to odstresowuje, ale nie show biznes tak jak na przykład y, niektóre osoby mogłyby sobie wyobrazić, że to są tylko plotki, tylko na przykład biografie różnych znanych osób, y, życiorysy właśnie, nie? E, I inne rzeczy, z czym na przykład y, artyści się musieli y, zmagać, y, z jakimi problemami właśnie y, musieli się zmierzyć, żeby przejść przez tą całą swoją ścieżkę. <clears throat> Także bardzo to kocham, więc możliwe, że kiedyś też do tego wrócę. E, Ale obecnie też mi się troszeczkę te zainteresowania zmieniły i e, też pochłania mi dużo czasu ogólnie szkoła. Jeszcze się zapisałam do takiej szkoły, gdzie są właśnie kursy związane z makijażami, makijażami, <laughs> tak, makijażami artystycznymi i takimi normalnymi.
Człowiek orkiestra.
Też mnie to odstresowuje i odkryłam w sumie to od niedawna, więc tak bardzo hobbystycznie. Nie wiem, czy kiedyś będę kontynuować pracę w tym kierunku, ale na pewno tak dla relaksu lubię.
Mhm. To się dokładnie nazywa chyba charakterystyka?
Tak, charakteryzacja chyba.
O.
Makijaże okolicznościowe, makijaże charakterystyczne.
No właśnie. Czy masz jakąś osobistą tradycję, która jest dla ciebie ważna? Może, nie wiem, coś, co robisz co roku, albo jakiś taki mały rytu- rytuał, który sprawia ci radość?
Hmm. Myślę, że to może być troszkę banalne, natomiast ja jestem bardzo osobą taką rodzinną i kocham e, po prostu odwiedzać mój dom rodzinny, e, Rabkę Zdrój, polecam.
Mhm.
<laughs> E, Bardzo ładne miasteczko, malutkie, tam też można odpocząć. I myślę, że taką tradycją jest właśnie wchodzenie w góry. Tam mamy górki takie Stare Wierchy, Maciejowa.
Maciejowa, byłem. Byłem w tamtym roku, tak, na Maciejowej.
Też byłeś? No popatrzcie, też człowiek orkiestra.
Tak, byłem, byłem, no.
Jest, jest to mała górka, ale bardzo, bardzo przyjemna. Często chodzimy. Mam też wujka, który cały czas regularnie, wiesz, wychodzi na tą Maciejową i, i, i ćwiczy, i też znajomych, którzy rowerami tam jeżdżą i tak dalej. No ja właśnie z rodziną często sobie robimy takie tripy, wycieczki, możemy się właśnie tam odstresować i myślę, że to bym nazwała jako taką moją tradycję.
Okej. No, Maciejowa tak, dużo było rowerów, jak byliśmy właśnie, że widzę, że tam ludzie trenują te podjazdy.
Mhm. Mhm.
Czy jest jakaś osoba, która miała duży wpływ na twoje życie i rozwój? Kto to był i dlaczego? I dlaczego myślę, że to ktoś z twojej rodziny? Chyba od, z odpowiedzi z tamtego pytania.
Mm, napiję się kawki, już Ci powiem.
Dobrze. Nie ma problemu.
Mam e, trzy osoby, które chciałabym wymienić, myślę.
Mhm.
Może nawet cztery, ale myślę, że zasługują na to, żeby je tutaj wymienić. Na pewno jedną z takich osób, e, powiem Ci, to jest moja babcia, która też mnie wychowała. E, dała mi bardzo dużo wsparcia tutaj w pracy i ogólnie na studiach. E, zawsze ze mną rozmawiała o wszystkim. Myślę, że to jest taka osoba, która ma ogromny bagaż życiowy, także e, te wartości, które mi przekazała, no myślę, że jak najbardziej się przyczyniły do tego. I oczywiście też siostra mojego taty, e, Kinga ma na imię, która też e, zawsze kładła w moją edukację, właśnie zapisywała mnie na różne e, teatralne właśnie, mm, teatralne organizacje i tak dalej, różne warsztaty. Także w liceum też mogę, no myślę, że jej dużo zawdzięczyć i ona też mnie motywuje tutaj w pracy. No i też trzecią taką osobą to jest mój chłopak na pewno, e, który zawsze jak idę do pracy, naprawdę codziennie praktycznie mi pisze, że pamiętaj, jesteś silna, <laughs> jesteś dobra w tym, co robisz i wierz w siebie. I nigdy nie daj sobie wmówić, że jest inaczej. Oczywiście nie mówię, że ktoś mi tak wmawia, ale on mnie tak motywuje i myślę, że właśnie, no.
Czasami sobie sami tak wmawiamy, niestety. No, więc dobrze mieć taką podporę, która nam, nam to powie.
Tak, myślę, że y, ja też mam taki problem, że czasami sobie wmawiam rzeczy, które niekoniecznie mają, wiecie, odzwierciedlenie. Ale jeszcze z takich pozytywnych tutaj y, osób, które chciałabym bardzo podziękować, to jest mój koordynator, y, który tak naprawdę też mnie bardzo dużo nauczył i myślę, że właśnie te moje techniki sprzedażowe i tą wiarę w siebie też on mi wypracował, nie tylko we mnie, ale tak samo w całym zespole i uważam, że zasługuje tutaj na podziękowania po prostu.
No, bardzo ładne jest to, co mówisz. Karola, jakie masz największe marzenie, które chciałabyś spełnić w ciągu ostatnich dwóch lat?
Hmm.
Najbliższych, przepraszam, dwóch lat.
Hmm. Myślę, że na pewno rozwinąć swoją karierę zawodową, robić coraz więcej rzeczy, nie zatrzymywać się, piąć się do góry.
Mhm.
Myślę, że też bardzo chciałabym podróżować, zwiedzać nowe miejsca. Ostatnio też miałam okazję właśnie tutaj e, dzięki tej pracy polecieć do Dubaju, co też, e, powiem Ci, było jednym z takich moich marzeń i nie spodziewałam się, że tak się wydarzy i byłam bardzo wdzięczna i bardzo wzruszona, że tak się stało, że miałam w ogóle taką możliwość i okazję i chętnie chciałabym tam wrócić może, może kiedyś będzie mi dane, nie wiem.
Mhm.
E, I myślę, że Na razie tyle chyba.
Ciekawe właśnie, bo chciałem o to dopytać się. Mówiłaś o tym Dubaju, e, no bo miałaś przyjemność i okazję lecieć, ale jak to dokładnie było?
Tak?
Możesz się pochwalić, że, że to jednak nagroda była za coś.
Mhm. Można tak powiedzieć. Myślę, że w dużej mierze tam różne rzeczy się wydarzyły u nas w zespole i też mój koordynator po prostu podjął taką decyzję, myślę, i po prostu powiedział, że leć, zasługujesz na to, e, też się namęczyłaś wcześniej kilka miesięcy i uważam, że powinnaś lecieć, więc uważam, że y, można powiedzieć się należało, skoro on tak stwierdził. No i po prostu udało mi się y, i spełniłam to marzenie, no co mogę więcej <laughs> powiedzieć.
Czyli nie dość, że nasza firma uczy i rozwija, to jeszcze spełnia marzenia.
Daje możliwości na pewno y, bardzo duże.
Gdybyś mogła podróżować w czasie, do jakiego okresu byś się udała i dlaczego akurat tam?
Hmm, gdybym mogła się cofnąć w czasie, to na pewno powiem Ci bardzo, ale to bardzo chciałabym wrócić do Hiszpanii, do Barcelony.
Mhm. Mhm.
Tam ogólnie y, też byłam na Erasmusie, na studiach i spędziłam tam pół roku i nie dość, że były piękne po prostu momenty, y, jeżeli chodzi o widoki, te wszystkie parki Güell i, i różne właśnie punkty widokowe i tak dalej, to y, bardzo tęsknię za osobami, które tam y, tak naprawdę miałam okazję poznać.
Okej.
Poznałam wspaniałych przyjaciół, moja przyjaciółka też tam została, tylko że ona już była starsza, wiadomo, ja ją poznałam nie przez szkołę, ale akurat przez mieszkanie wspólne.
Mhm.
I bardzo za nią tęsknię i każdemu polecam ogólnie taką podróż i chciałabym po prostu ją odwiedzić, nie tyle nawet co Barcelonę, co ją, bo dawno jej nie widziałam. No i myślę, że ona też tutaj przyleci, także jeżeli mogłabym się cofnąć w czasie, no to myślę, że do Barcelony.
<laughs> Jakbyś miała do wyboru jedną supermoc, to jaka by była ta supermoc?
<laughs> Mm, myślę, że po prostu moc takiego dawania ludziom wiary w siebie, bo ja też jej potrzebuję. Żeby po prostu wierzyli w siebie i taki dar pewności siebie. Myślę, że każdemu by się przydało.
Myślę, że akurat to dajesz ludziom, nie mając takiej supermocy. Eee, jaką jedną radę dałabyś młodszej wersji siebie, wiedząc to, co wiesz dzisiaj?
Mm, myślę, że nie zamartwiaj się tak. Tak bym sobie powiedziała, że Karolina, nie zamartwiaj się tak, bo jeszcze y, dużo rzeczy przed tobą, pięknych i, i na pewno jeszcze wiele będzie ci dane doświadczyć w życiu.
Mhm.
I jeden gorszy okres, który myślałaś, że jest końcem świata, tak naprawdę Może być nowym początkiem.
Czyli warto patrzeć przed siebie, a nie za siebie.
Tak, tak. Nie, nie cofaj się i po prostu patrz przed siebie, bo lepsze dni nastąpią. <laughs>
Dziękuję Ci pięknie. No, wyczerpałaś tutaj chyba wszystko, co, co chciałem zapytać. Eee, więc teraz przejdziemy sobie do szybkiej dyszki. Dobra, wracamy. To jest szybka dyszka, więc Karolina, ja strzelam pytaniami, a Ty odpowiedziami.
Proszę bardzo.
Praca zdalna czy w firmie?
W firmie.
Praca rano czy po południu?
Rano.
Wydanie miliona na głupoty czy zainwestowanie?
Zainwestowanie.
Sportowy świr czy życie bez sportu też jest możliwe?
Eee, Nie jestem sportowym świrem, więc tak pół na pół.
Okej. Książka czy film?
Yy, książka.
Netflix, kino?
Netflix.
Metal czy rap?
Rap.
Duże imprezy czy spokojne domówki?
Kiedyś duże imprezy, teraz spokojne domówki.
Praca w grupie czy indywidualna?
Eee, praca w grupie.
Rozum czy mięśnie?
Rozum.
No i to była nasza szybka dyszka. E, podcast Kontakt przy kawce. Ja nazywam się Kacper, a moim dzisiejszym gościem była...
Karolina. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci pięknie, Karolina, za, za ten podcast. Dużo mogliśmy się dowiedzieć.
Dobrze, dziękuję.